Cześć, tu Snafiy, witam na moim kanale. Dziadostwo, żenada, kompromitacja i nic więcej. Tyle można powiedzieć po meczu z Tottenhamem, który przerżnęliśmy 3-0, a mogliśmy znacznie więcej, gdyby nie Onana. No to co? 3, 2, 1, zaczynamy! A więc jak powiedziałem, żenada, kompromitacja, kupa, kupa wstydu po tym meczu można powiedzieć, jeśli chodzi o kibiców Manchester United, tak? I tak naprawdę jedyne słowo, jakie się nasuwa po tym całym spotkaniu, to ja bym powiedział, to jest takie dość popularne w polskich klubach słowo. Oddajcie koszulki. Oddajcie wy koszulki i wy nie hańbcie tego klubu. Naprawdę, jak wy macie tak grać, jak gracie, to w ogóle na boisko nie wychodźcie. Wyjdźmy lepiej młodymi chłopakami, juniorami. Przynajmniej będą biegać, przynajmniej będą się starać. A tutaj, no, tragedia, tragedia, jeszcze raz tragedia. Nie od dziś wiemy, Zirkzee to nie jest napastnik. Ta jedna akcja, którą mógł wykorzystać, której nie wykorzystał, no to dobitnie pokazuje to wciąż, dobitnie to pokazują takie te sytuacje, mniejsze lub większe w jego wykonaniu, że to nie jest rasowy napastnik. I on takich sytuacji no raczej nie wykorzystuje, no. Przynajmniej na razie. No oczywiście Bruno, ale to za chwilę o Bruno powiemy. Na początek, najpierw chciałem powiedzieć o Dalocie, który no naprawdę, no to co dzisiaj grał, to jakiś kryminał tam w ogóle. Gdzie on tam był przy tej pierwszej bramce? Na początku w ogóle tam autostrada po naszej prawej stronie. Szedł sobie gościu, nikt go nie był w stanie powstrzymać. Ani Bruno, ani Ugarte, ani Mazraoui, ani tam ktoś jeszcze. Bo chyba De Ligt tam jeszcze się w to wszystko wmieszał. Czterech zawodników przy nim biegło, nikt nie potrafił mu przerwać akcji, nikt nie potrafił go wybić z rytmu, z barka potraktować, w kleszcze wziąć. No wszedł sobie jak w masło. No i co? A później tam było oczywiście dogranie wzdłuż pola karnego, to co zawsze nas wszyscy karcą, my dalej z tych błędów wniosków nie wyciągamy i wpada bramka, a tam jeszcze gdzieś w ogóle, no gościu niekryty, bo gdzie był Dalot? No gdzie był Dalot w tym momencie? Nigdzie go nie było. On gdzieś tam dopiero dobiegał, daleko, daleko był. Później była druga taka podobna sytuacja, no i tam na całe szczęście już się <clears throat> ktoś znalazł, żeby tą piłkę w ostatniej chwili wybić i to był chyba wtedy Mazraoui. Ale to też była taka sytuacja, gdzie też gościu szedł, szedł i po prostu nie byliśmy w stanie go powstrzymać. Zresztą Wiecie, no. Tak jak ta druga bramka, którą strzelił Kulusevski, no. I to wiecie, początek pierwszej połowy, 2 minutki bramka. Początek drugiej połowy to samo i bramka. I też, tylko wtedy poszli naszą lewą stroną i to samo, to samo. Nikogo tam nie było. No może mógł coś więcej zrobić też Onana przy tym. No ale to Onana też był efekt końcowy później tam. Ale to co wcześniej się działo, to już wina zawodników, tak? Krótko mówiąc, jak ten mecz dzisiaj wyglądał? No, od początku meczu walczyliśmy o przetrwanie. Od początku meczu po prostu broniliśmy się, żeby jak najniżej ten mecz przegrać. No bo to, żeby coś tam wygrać w tym meczu, to nie wyglądało, że my mamy jakąkolwiek szansę cokolwiek w tym meczu zrobić tak naprawdę. Nie wyglądało. Jeden strzał w boczną siatkę Rashforda plus ta sytuacja z Zirkzee, no to nie czarujmy się, no to tyle, to jest kropla w oceanie, można powiedzieć. To takie coś, to wiecie, to grając u siebie my powinniśmy takich sytuacji mieć z 10 przynajmniej różnych, tak? A my nic nie potrafiliśmy nic zagrozić, mówię, walczyliśmy o przetrwanie, walczyliśmy o przetrwanie. I to było na tyle tak naprawdę. I teraz właśnie chciałbym wrócić do Bruno. Złapał czerwoną, fakt. Sędzia się wybroni, fakt. Ale czy to była taka do końca też czerwona kartka? Nie wiem. Pośliznął się. Przede wszystkim się pośliznął Bruno. Noga tam gdzieś mu poleciała. Wyglądało to dość niebezpiecznie, ale w gruncie rzeczy nic mu nie zrobił tak naprawdę. Drasnął go gdzieś tam lekko. Ale było widać, że no, nie do końca też panował nad swoim ruchem, no bo był w poślizgu, tak? I no nie rozumiem, że nawet, wiecie, no jakoś dogłębniej tego nie sprawdzono, nie pozwolono sędziemu tego sprawdzić, głównemu na warze, żeby to zweryfikował, no bo tak wiadomo, ułamki sekund to różnie można podjąć decyzję, no także no mówię, no <clears throat> sędzia się wybroni, tak, ale czy to do końca tak było, nie wiem. Ale to już, to pomijając to naprawdę, no to wszystko, no to ogólnie i tak do momentu czerwonej kartki Bruno wyglądał no wciąż fatalnie. Jak zaliczył chyba takie jedno fajne, długie podanie, a oprócz tego nie wyglądał w ogóle w tym meczu i no jest w słabej, ale naprawdę w słabej formie. Ale to teraz tak mówimy, taki Bruno i Dalot, ale do cholery, no do cholery. Oni sami siebie w tym meczu nie wystawiają, tak? To łysy wizjoner Erik ten Hag przed każdym meczem podejmuje decyzję i to on wystawia je w każdym kolejnym meczu, tak naprawdę, tych zawodników. On podejmuje te decyzje, to nie jest, wiecie, Bruno sam siebie nie wystawił, Dalot też sam siebie nie wystawił, a obaj zagrali no fatalnie, tak?
I gdzie wiemy, że no Dalot na tej lewej stronie to on wygląda fatalnie. Ma nieraz przebłyski, ale ogólnie nie jest to lewy obrońca. Tak samo Bruno jest no, w fatalnej formie i no, nie ma prawa grać. No. Nie ma prawa grać na tej pozycji. No i mówię, albo próbujmy tam Zirkzee i Hojlunda z przodu, albo po prostu wystawmy tam Eriksena, który jest w miarę w formie, a nie, kurde, no, na siłę pchamy chłopa, robimy mu krzywdę. I takie teraz są skutki tego, że dostał czerwoną kartkę. Zresztą tam przy tej pierwszej bramce on też tam niby coś próbował robić, powstrzymywać, ale on był tak słaby fizycznie, że nawet nie był w stanie gościa ani się do niego zbliżyć, ani go gdzieś tam z barka potraktować czy coś. Tragedia, po prostu tragedia. No to nie tylko Bruno, no mówię, no dzisiaj to cały zespół praktycznie no <clears throat> nie wyglądał. Martinez też popełniał błędy, za wolno wyprowadzał piłkę, straty piłek non-stop, podania zamiast do zawodnika w aut u niektórych zawodników. Już nawet nie chcę wymieniać wszystkich z imienia i nazwiska, bo to co praktycznie każdy zawodnik tam jakieś błędy popełnił. No chciałoby się powiedzieć, że Onana no, wybronił nas tam, no i faktycznie jakby nie on, to by tam było 6-0 pewnie, leciutko. No ale też ta druga, trzecia bramka pewnie też mógłby się trochę lepiej zachować. Ale mówię, ale to wszystko też było pokłosiem no, wcześniejszych błędów zawodników z pola, tak? Tak. <clears throat> A skończyło się na Onanie. No, także ja nie wiem, chciałoby się powiedzieć łysy, łysy, won, won z tego klubu i nie hańb go więcej. Hańbisz ten klub, naprawdę. Hańbisz tym, co pokazujesz, tym swoim w ogóle gadaniem o procesie. Cały czas tam nawijasz makaron na uszy, że jest jakiś tutaj proces. Nie widzimy tego, my jako kibice tego procesu nie widzimy. To już jest trzeci twój sezon. To już nie jest twój pierwszy mecz w tym sezonie. <coughs> Przepraszam. Nie wyciągnąłeś wniosków po meczu z Crystal Palace, nie wyciągnąłeś wniosków po meczu z Twente. I mamy taki tego efekt, że dalej nie wyciągnąłeś żadnych wniosków i dalej nie wyciągasz żadnych wniosków. Won, człowieku, won! Zanim ten klub spuścisz do Championship jeszcze. Jeszcze by tego brakowało. Może nie, w końcu się już jakoś właściciele obudzą i zobaczą, że to donikąd prowadzi. To wszystko prowadzi donikąd. Trzeba coś zrobić, trzeba coś zmienić. I byle to nie był Southgate. Byle to nie był Southgate.
Macie pod ręką Ruuda van Nistelrooya. Dajcie mu szansę, niech spróbuje. Już gorzej być nie może. Gorzej już być nie może przecież. A nuż chłopakowi się uda. A nuż chłopakowi się uda i a nuż ten klub dostanie to, czego właśnie potrzebuje. No bo to są kolejne transfery Ten Haga, które nic nie dają. Kolejne, no, Zirkzee no nic nam nie daje, tak? No widzimy, że jest dobry tam w jakichś <clears throat> krótkich grach, szybkich grach, grach technicznych, ale no w takich gierkach, w trójkątach, ale nic poza tym, no nie jest skutecznym zawodnikiem. Ugarte no w tym momencie na razie to jeszcze nie wszedł do drużyny. To trzeba sobie przyznać, <clears throat> że dzisiaj jedyne czym się wykazał to tą żółtą kartką tak naprawdę. I to było na tyle. Także no nie wszedł jeszcze za bardzo do drużyny. Casemiro no, był bliski strzelenia bramki. Nic wielkiego w pomocy nie pokazał. Mount to w ogóle nie, że on tam, nie wiem, że on tam w ogóle na tym boisku był. Przede wszystkim. Także no mamy to, co mamy. Degrengolada tego klubu trwa w najlepsze, a kibice muszą na to wszystko patrzeć. No i co? I załamywać ręce, tak? Ja nie wiem. Mówię to... Nie mówię o wszystkich zawodnikach, bo niektórzy naprawdę starają się ambitnie grać, ale sami nic nie zdziałają. Ale to, co niektórzy grają, to naprawdę to przydałoby się powiedzieć naprawdę, oddajcie koszulki, nie hańbcie więcej tego herbu. Tego herbu nie hańbcie więcej, bo no po prostu no, gracie padakę. Zastanówcie się, co wy chcecie robić. Może zajmijcie się hodowlą jedwabników lub coś w tym rodzaju, a nie piłką nożną, bo to, co dzisiaj było, mówię, no od początku meczu była walka o przetrwanie. Nie było tam widać żadnej taktyki, nie było widać w ogóle umiejętności gry w piłkę nożną tam, umiejętności prostego podania jakiegoś. To Tottenham z nami robił, co chciał. Przyjechał po swoje, przyjechał po 3 punkty, zdobył 3 punkty, strzelił nam 3 bramki, mógł strzelić 6. I też by było to sprawiedliwe. I też by było to sprawiedliwe. A my byliśmy w kolejnym meczu bezradni, bez pomysłu na grę, bez pomysłu na nasze ataki. 0, 0 i jeszcze raz 0. Także, no cóż, ja już tu nie chcę więcej nikogo, że tak powiem, biczować, kamionować. Nie każdy z zawodników sam sobie przemyśli swoje postępowanie i swoją rolę w naszym klubie. No ale my kibice na coś takiego się nie godzimy.
No i co? Nie będę już tu więcej chyba nic na ten temat mówił. Jeśli wam się podobało, zalajkujcie, dajcie suba. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie, o ile jak już wam to wszystko przejdzie i emocje opadną, napiszcie, jak wy to wszystko widzieliście, co wy o tym sądzicie. Trzymajcie się, na razie. Hej!